Słowo, którego będziemy słuchać teraz, jest słowem podsumowującym pierwszy tydzień formacji w czasie Seminarium Odnowy Wiary i podprowadzającym pod kolejny tydzień naszych spotkań i rozważań Bożego Słowa, ale jest też słowem, które każdego z nas, Ciebie, bracie, siostro, księże, chce spotkać i wierzę, że nie jesteś dzisiaj tutaj przez przypadek, ale Pan Bóg też ma jakiś plan, aby właśnie dla Ciebie to słowo dzisiaj zostało rozważone. Seminarium Odnowy Wiary jest czasem, kiedy Słowo Boże pyta nas o to, co w moim życiu jest ważne, najważniejsze, a co jest mniej ważne. Jest też takim czasem, kiedy mamy okazję zatrzymać się nad najbardziej podstawowymi pytaniami, o które codziennie w gonitwie naszych zajęć, zmagań, napięć, relacji nie mamy czasu albo nie mamy chęci tym się zajmować. Dlatego też przychodzą te pytania, przychodzi czas seminarium, aby pomóc nam spotkać siebie. To jest niezwykle ważne i piękne, że Bóg najpierw daje nam ten czas, daje nam czas zatrzymania, abym mógł poznać siebie, co w moim sercu kołacze, co w moim sercu pyta, co w moim sercu zastanawia się, szukając odpowiedzi na te ważne pytania, po co żyję, dlaczego wierzę, w co wierzę, czy jestem szczęśliwy, jakie są moje plany, oczekiwania od życia, ale też od tego czasu seminarium, od tego, do czego Bóg mnie zaprosił albo być może jeszcze zaprasza, bo być może ktoś nie był przed tygodniem, ale dzisiaj jesteś, a być może słuchając tego słowa Pan Bóg Ciebie jeszcze woła, by się nad tym zatrzymać, zastanowić, po co żyję, w co wierzę i czy to, za czym każdego dnia biegnę, na co tracę czas, siły, zdrowie, czy to wszystko naprawdę ma Boży sens w mojej codzienności. Odpowiedzi na te pytania są bardzo ważne, ale oprócz tego, że one są bardzo ważne, to najważniejsze, aby te odpowiedzi padały. Czyli aby odpowiadać sobie i aby te odpowiedzi były szczere, takie moje, przemodlone, rozważone, przemyślane, aby te wszystkie pytania, które się rodzą, aby znajdowały we mnie odpowiedź, aby to wszystko, co drąży moje serce, nad czym się zastanawiam, z czym mam odwagę się zmierzyć, by faktycznie najszczerzej sobie odpowiadać, ponieważ Bóg przez te pytania też chce wchodzić w moją rzeczywistość, w rzeczywistość mojego życia, mojej codzienności, moich zmagań.
I to, co jest bardzo ciekawe, to to, że Bóg nie chce wchodzić w nasze wyobrażenia o Nim, nie chce zastanawiać się nad tym, co ludzie mówią o Jezusie, co ludzie mówią o Kościele, co inni myślą o Bogu, ale chce spotkać moje tu i teraz. To jest tak jak w czasie zmartwychwstania, gdy w ten dzień, wieczorem pierwszego dnia tygodnia, pierwszego dnia po zmartwychwstaniu Jezus przychodzi do apostołów mimo zamkniętych drzwi, staje pośród nich i nie osądza ich, nie porównuje, jakie były ich postawy przez ostatnie dni, przez czas Wielkiego Piątku, Wielkiej Soboty czy poranka zmartwychwstania, tylko staje pośród nich i każdego obdarza pokojem. W takim stanie, w takim nastawieniu ducha, w takim pokoju albo niepokoju serca, tu i teraz stanął pośród nich i takich, jakich tam byli, bez upiększania, bez ogłady, ale z tymi wszystkimi wątpliwościami, pytaniami, zawodami, zawiedzioną nadzieją, Jezus pośród nich staje. I dzisiaj też Jezus staje wobec nas w takiej kondycji życia, jaką mam. I te wszystkie pytania mają mi pomóc stanąć przed sobą i przed Bogiem w takiej kondycji, jaką mam. Z takimi wątpliwościami, radościami, troskami, napięciami, które są we mnie, ale są. Czas seminarium Odnowy Wiary jest wchodzeniem nie tyle w teorię, w wiedzę, ale przy, przede wszystkim w takie doświadczenie poznana, poznania Boga. Bo apostołowie w wieczerniku w dzień zmartwychwstania poznali Jezusa, który przynosi pokój, który nie wytyka palcami, który nie oskarża, nie osądza, ale staje jako ten, który jest centrum ludzkiego życia i z tego centrum, z tego drzewa życia, które staje na nowo z drzewa krzyża, krzyża uwielbionego, płynie pokój do ludzkich serc. Ta przypowieść, którą usłyszeliśmy jako dzisiejszą Ewangelię, jest to słowo być może wielu z nas dobrze znane. Nazywamy tę przypowieść albo o miłosiernym ojcu, albo o synu marnotrawnym, czy o dwóch synach marnotrawnych. Ta przypowieść nam podpowiada, jaka może być kondycja mojego serca, mojego życia. Może być to kondycja tego syna, który poprosił ojca o majątek i odszedł. Możemy go nazwać takim rozkapryszonym, takim, który ma wszystko podstawione pod nos. I to słowo daj mi część majątku to jest jakby powiedzieć ojcu, ojcze, już chcę, żebyś umarł, żeby ten spadek, który zarobiłeś, cały dorobek życia, żeby podzielić.
I ten syn, który zabrał to wszystko, odszedł i to roztrwonił, bo nie miał mądrości. I bardzo często jest tak, że ten skarb życia, łaskę wiary zadaną nam na Chrzcie Świętym, potem pielęgnowaną przez katechezę rodzinną, katechezę szkolną, parafialną, gdy człowiek dorasta, ma lat kilkanaście czy trochę więcej, to gdzieś roztrwoni, bo nie przyjął tego skarbu wiary jako coś drogocennego, jako, jako coś, co jest instrukcją obsługi, jak korzystać z życia, jak wykorzystywać grosz, który Pan Bóg daje, jak być pośród ludzi, jak posługiwać innym ludziom. Tylko to roztrwonienie, bo nie ma poszanowania tego, co otrzymałem, tego daru życia, tego daru wiary. I może ktoś z nas dzisiaj w takim stanie jest, jak ten młodszy syn, syn marnotrawny, który boi się powrócić, który być może doświadcza tego, że jest mu źle, ale od czego mam zacząć? I Pan Bóg zaprasza cię, aby po prostu przychodzić, aby pozwolić Mu, by Jego Słowo do ciebie mówiło, by Jego Słowo każdego dnia wskazywało ci drogę, by cię podnosiło, byś nie wierzył, byś nie wierzyła w to, co ludzie mówią do ciebie, co mówią o tobie, że nic z ciebie nie będzie, że się nie nadajesz, że to nie dla ciebie. A Pan Bóg czeka jak miłosierny ojciec na ten powrót syna marnotrawnego. Czeka i nie będzie do ciebie strzelał oskarżeniami. Bo wielu ludzi nam mówi, gdy zmienisz się w tym, gdy poprawisz się z tego i nie będziesz robił tak, to wtedy możesz przyjść. A Pan Bóg jest tym, który czeka, aby ten syn, być może marnotrawny, przyszedł takim, jakim jest, ale aby przyszedł, aby przychodził. Ale może też być w kimś taka postawa, postawa tego syna starszego. Mówimy o tym, ten drugi syn, ale tak naprawdę on też był marnotrawny. Mimo że był blisko ojca, że był blisko źródła miłości, to też był marnotrawny. Dlaczego? Bo nie czuł się synem, ale parobkiem, niewolnikiem. Jakby harował tyle lat u swojego ojca i nigdy nie odczytał tego, że ojciec jest dla niego ojcem, a jedynie pracodawcą, a on jest wyrobnikiem, najemnikiem. Bo mówi o, o swoim bracie, oto ten syn twój powrócił. Nie mówi mój brat, ale ten syn twój powrócił. Gardząc. I bardzo podobnie jest w życiu człowieka, który często jest w kościele. Może być tak, że często chodzisz do kościoła, że jestem blisko ołtarza Chrystusowego jako ksiądz, a cały czas się czuję niewolnikiem, parobkiem. I jeżeli nie będę chodził na Eucharystię, nie będę się spowiadał, nie będę przyjmował Komunii Świętej, to Pan Bóg się na mnie obrazi. To Pan Bóg ześle na mnie jakąś krzywdę, jakąś karę, że tego nie robię.
A Bóg mówi: dziecko moje kochane, Ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do Ciebie należy. I przychodząc do kościoła mamy się czuć dobrze. Wielu z nas ma swoje wysiedziane, wystane, wyklęczane miejsce w kościele, w konkretnej ławce, bo czuje się tutaj jak w domu Ojca. Czuje się tutaj jak dziecko wobec Ojca. I niezależnie od tego, jak daleko odeszliśmy, czy to fizycznie, czy tylko w sercu swoim, nie czując tej miłości Pana Boga, to On czeka i zaprasza, aby przychodzić bliżej Niego, aby też dać się zaprosić do tego czasu seminarium odnowy wiary, nowego wlania siły, nadziei, umocnienia. Ale może być też tak, że jesteś bardzo blisko Pana Boga i cieszysz się z tego, że Bóg cię kiedyś przygarnął, że czujesz się już nie jak ten drugi syn, ale doświadczasz miłości Boga Ojca, ale ciągle ci czegoś brakuje, jak temu bogatemu młodzieńcowi, który miał wyruszyć w drogę i który przychodzi do Jezusa i pyta: nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mówi: zachowuj przykazania, znasz je przecież. Zachowuję, ale cały czas nie mam tego, za czymś moje serce tęskni. To idź, sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj ubogim, będziesz miał skarb w niebie, a wtedy przyjdź i chodź za mną. Że być może jest pośród nas ktoś, komu niczego nie brakuje tak po ludzku. Żyje w sposób dobry i nie krzywdzisz drugiego człowieka. Naprawdę, gdy tak patrzy się na ciebie z boku, to widać to, że wszystko jest, jak mówią Anglicy, correct, że jest wszystko w porządku z twoją wiarą. A jednak jakiś niepokój serca jest, że czegoś ci brakuje. I niezależnie od tego, z jaką kondycją przychodzę, czy jak młodszy, czy starszy syn, czy ten bogaty młodzieniec, Jezus mówi: bądź. Jezus mówi: zapraszam cię do tego, żebyś ten czas Bogu oddał, żeby On mógł przemieniać to wszystko, co Słowo pokaże, co Słowo odsłoni. Bo Bóg będzie przychodził jako ten, który chce dać nowy sens, nową jakość, żeby po tym seminarium, po tych dziesięciu, jedenastu tygodniach moje życie nie było takie samo, ale by było doświadczaniem miłości Boga, było życiem z Jego ręki. Niechaj rodzi się, pomnaża w nas też to pragnienie, który, które było w świętym Janie Apostole. Jan, który Doświadczył tego wskazania, tak oto baranek Boży, oto baranek Boży, ten, który gładzi grzechy świata. I wtedy Jezus, gdy, gdy zobaczył apostołów idących za Nim, gdy zobaczył tych, którzy szli za Nim, to zapytał ich tak prosto, czego szukacie? Czego szukacie? Jezus y, słyszy od nich to: Rabbi, nauczycielu, gdzie mieszkasz? I odpowiada im: chodźcie, a zobaczycie. I zobaczyli i pozostali u Niego. Niechaj będzie w nas to pragnienie, że chcę poznawać Jezusa, że chcę poznawać dobroć Boga. I to jest bardzo piękne, że coś się stało, że Pan Bóg cię tydzień temu tu przywołał, czy coś się stało, że Bóg cię w tym tygodniu zaprosił, że jesteś i Pan Bóg tego słowa nie kieruje w próżnię, ale do żywego organizmu, do żywego serca, które jest ciekawe, ciekawe Boga, które chce słuchać Jego słowa, Jego głosu. I dlatego też na koniec tego rozważania inicjatywa ratowania człowieka zawsze jest po stronie Pana Boga. Inicjatywa zbawienia jest zawsze po stronie Boga. Ojciec Joachim Badeni, dominikanin już nieżyjący, o którym mówili, że był mistykiem, mówił, że Pan Bóg jest urokliwy albo pełen uroku i blasku, że w konkretnym momencie ludzkiego życia czymś błyśnie i nas zauroczy, że jednemu spodoba się witraż w kościele, komuś drugiemu muzyka kościelna, organy, ołtarz, wystrój kościoła, piękno szat liturgicznych. I to jest właśnie ten urok Pana Boga, ten blask Pana Boga, przez który Bóg chce nas zauroczyć, zachwycić, chce zabłysnąć, abyśmy byli gotowi iść za Jego słowem, za Jego gwiazdą, za Jego pięknem, dobrem, prawdą. Bo On jest tym, który chce do nas mówić, który chce obdarzyć nas hojnie swoją łaską, chce odpowiadać na nasze pytania, abyśmy je zadawali. I to, co jest niezwykle piękne, to jest to, że Bóg chce wyjaśniać nasze życie. Że On ma naprawdę odpowiedź na te pytania, które nas nurtują, tylko czy my je zadajemy. Bóg chce interpretować, wyjaśniać rzeczywistość naszego życia. Pytajmy Go i spodziewajmy się tego, że przez słowo i przez wydarzenia będzie nam odpowiadał. Panie Jezu, wiary nam dodawaj na każdy dzień. Amen.